Nie wiem, czy mamy mówić, czy nie mówić, dlatego ja tutaj też mam robótkę.
Hanna 19 napisała, że pewnie znowu coś z prądem w okienku dziewiarkowym.
Podziergamy sobie. Ja też mam robótkę przygotowana na takie różne ewentualności. Wiecie, niezależnie od sytuacji życiowej zawsze należy zachować zimną krew, uśmiech i dobry humor. Więc tego się trzymamy i sobie siedzimy i dziergamy.
Nadal nie ma wizji.
My sobie dziergamy. Wprawdzie nie na czerwonej kanapie. Widać i słychać.
O, jesteśmy.
Jesteśmy, tak? Jesteśmy. Dobrze, no tak się w życiu się zdarza,
To jest złośliwość rzeczy martwych.
że gdzieś tam coś się gdzieś nie wyjdzie, więc tak sobie tutaj chwilę <laughs> będzie serial w odcinkach napisany.
Podziergałyśmy.
Hanno, to zawsze w każdej sytuacji znajdujemy pozytywne aspekty, czyli jest tym razem serial w odcinkach. <laughs> O szydełkach, tak, o szydełkach ja się produkowałam, o szydełkach nie wiem, w którym miejscu się urwało, ale szydełka z rączkami oliwnymi oraz z rączkami drewnianymi, metalowe, które mają rączki wykonane z drewna orzecha włoskiego, ręka się nie poci, są ultra lekkie, jest bardzo przyjemnie je dotykać, ma się taki kontakt z naturalnym surowcem.
Ucięło.
Mercedes, no to są po prostu Mercedesy dla naszych, no, do dziergania, do szydełkowania. Na lata. To jest najlepsze narzędzie na lata. Ja te moje stringi albo termofor dla lalki odłożę, bo on tak śmiesznie.
Wizja, odcinek 3. <laughs>
Angela, oj tak, te trójkątne szydełka odciążają dłoń przy robieniu, czyli to jest to, co Adi podaje. Zobaczcie, ja jeszcze raz je tutaj wyjmę. Ona cena gryzie tego szydełka, to jest jak z tą włóczką, prawda, co rozmawiałyśmy na początku, że ona jest mocno gryząca. Muszę tutaj...
Julcia, czy możesz mi tu pomóc? Bo Gosia, Gosia, ja jakieś porady, jak dziergać bez patrzenia na robótkę. Gosiu, Gosiu, według mnie to jest kwestia osobista, bo są osoby, które potrafią nie patrzeć, jak gdy dziergają, ale według mnie to tylko wtedy przy jerseyu albo ściegu francuskim, a przy ażurze no nie ma mocnych. No trzeba popatrzeć, gdzie ten narzut, gdzie trzeba wykonać oczka, dwa oczka prawe. To jest ta trójkątna rączka, o której mówiłyśmy. To tak się skrzętnie ukryła. W pudełku oczywiście. Trójkątna rączka, czyli jedna krawędź, druga krawędź i trzecia krawędź. I to jest to rączka z drewna orzecha włoskiego.
Ale włoskiego.
Tak, ono tak wygląda i to jest trójkątne. Lepiej mieć jedno fajne, niż 10 różnych innych.
Gorzej tylko jak się przerabia różne grubości włóczek.
No tak. Panie bardzo chwalą sobie to narzędzie.
No jak to Addi.
I teraz tak, myślę, że nam zostało jeszcze do przejrzenia gazetka. Taka gazetka się pojawiła w ofercie.
A dzisiaj musimy już się z gazetką sprężyć trochę, bo ja na koncert ludowy lecę. Zaraz po...
Julia, tak, Julia jedzie tańczyć w zespole ludowym.
Tak, pod Jelenią Górą mam koncert dzisiaj. A jutro na Partynicach, jakby ktoś chciał przyjść. To jutro na Partynicach o 12:40 występuję.
Zespół ludowy Kalina.
Kalina.